Siemanko widzowie, pewnie chcecie już ten poradnik, tutorial, jak mieć taką fajną tapetę, co?
Chcesz klikać? Gdzie ten fafu?
No to nigdy pewnie tego nie dobijemy, więc
Jestem blisko fafu szybciej.
nie będzie taka niespodzianka, że po prostu jak wam już to opowiem, jak to zrobić, to taką tapetę, oczywiście wszystko będzie działać za pomocą takiego programu. Ale jak to zrobić? Wchodzimy na przykład w taką przeglądarkę,
Bo tam muszę robić piłę.
wpisujemy push,
Już mogę? Może.
push, wallpaper.
A! To by nie fajne. Mówiłem!
Wchodzimy tutaj.
A wiesz, jak się robi? A wiesz, jak się robi jeden?
No i klikamy to. Pobieramy.
A co to jest kupa?
Download. To.
O nie.
Nie, to. To klikamy. Wciskamy zapisz.
To mogę. Okej, będę raz.
Tutaj nam to się pobrane pliki.
Gdzie idę? Do szafy!
Wchodzimy tutaj.
Gdzie?
Nie reagujcie na to, bo to moja rodzeństwo wpisuje tutaj hasło,
Nie ma szafy! A, Kupa, kupa! Kupa. Ku,
wpisujemy.
kupę! I do szafy!
Tutaj jest takie coś, trzeba mieć na English, bo chyba nie chcecie mieć takiego języka.
Poproszę!
Klikamy next. Tutaj nam to się pobiera. Next. Accept. Accept. No, flash.
Koniec! Szybciej muszę iść.
To możecie chyba kliknąć co chcecie.
Umiem klikać się nie mogę na źle.
Tutaj zaakceptuj i zainstaluj klikamy. Zostaw jako wygaszacz ekranu.
Baba, gdzie jesteś?
Lepiej to, bo ja nie wiem, co to tu robi. Ja wziąłem to.
A gdzie idzie?
Zakończ.
A.
Klikamy. No i powinno nam się to już otworzyć. I tutaj możecie mieć jakie chcecie, na przykład moje, na przykład moje ja.
A, ej, musisz kupić ja się. I K
Możecie mieć takie, jakie chcecie.
I
Później, jak to dodać?
I
Nie klikamy tutaj takiego plusika, tutaj są takie inne.
A skoki.
Tutaj nie wiem czemu.
A skarpę, dobra?
Tutaj chyba was nie przeniesie, po prostu coś się tutaj teraz zepsuło.
Ale musisz kupić.
No,
Ej!
tutaj taką rybkę.
Te piłką!
No i tutaj macie takie inne animowane.
Piłka moje ręką!
Macie tutaj takie inne animowane. Na przykład tutaj możecie mieć takie retro.
A póki się nie idzie do szafy.
Ale jak chcecie mieć taką muzyką, taką, no to wchodzimy na przykład sobie na YouTube, tutaj na przykład wpisujecie jakąś byle jaką muzykę, na przykład Dirt albo Klan, albo jak chcecie plecak, no to piszecie plecak.
Już biegnę. Kur! Kupi.
Klikamy tutaj, udostępnij, klikamy, kopiuj, zamykamy to. Wchodzimy kolejny raz tutaj, klikamy o tutaj, takie, dajemy i tutaj to powinno już wam być. A jak u was tego nie będzie, no to klikacie oczywiście tak i Ctrl V i dodaj do playlisty. I powinno to już wam tutaj tak być, więc abyście byli pewni, że to działa, to mogę nawet wam pokazać.
Działa. Mogę już dziesiątka?
Ja to już oczywiście mam, więc
Sylabem?
mam to już. No i to wszystko mi działa tak. Jak wam nie będzie działało, to nie wiem dlaczego. Możecie też na innym poradniku na YouTubie. Nie wiem, dlaczego tutaj jest diament, jak tutaj powinien być dirt, więc to byłby na tyle odcinek, więc narka.